Słuchajcie, przygotujemy się na wieczorną sprzedaż radia samochodowego. Patrzcie, ile mam. Widzicie to? Widzisz go? Patrzcie, ile mam staffu. Patrz, ile joint packów jest tutaj w ogóle. Czekaj, ja bym musiał to tak zrobić. Tu są radia. Ja je tutaj wyciągnę. Będę je sprzedawał. Bo gościu skupuje radia samochodowe, ale ja nie wiem, ile ich skupuje. Więc będziemy próbować. Ja jestem dobry z osiedla, oczywiście, że tak. Zaopiekowałem się radiem. W ogóle jakie to są czasy, nie? Pomyślcie sobie. Pomyślcie sobie, jaka patologia, jak se teraz pomyślicie, że kiedyś radia kradli z samochodów. Przecież to... No, jakbyście pomyśleli, no dziki świat. No bieda straszna. Potrafili zbić szybę, wyrwać drzwi, żeby dostać się do samochodu i radio wyciągnąć. No, patologia. No to ja wiem, że do teraz, ale nie tak często jak kiedyś, nie? Wiesz, odpinane panele, ludzie odpinali te panele, je chowali, brali ze sobą, bo się bali, że jak będzie widać, że jest radio, to od razu ktoś wkradnie. Ale jaki to jest w ogóle umysł złodzieja, nie? Że na przykład ten złodziej to jest taki złodziej patologiczny, nie? Że na przykład kradnie rzeczy, które w sumie już to nie są, nie wiem, nie są z tej epoki. Albo że na przykład więcej szkód narobi, niż w ogóle ma to sensu i zysku. To, co ja wam opowiadałem o tych kablach kiedyś, że przychodzili złodzieje, wycinali końcówki kabli z budowy i łącznie po takiej robocie to może zarobili na flaszkę kilkadziesiąt złotych, a narobili szkód na kilkanaście tysięcy, rozumiecie? Bo trzeba było kable wymieniać, bo były za krótkie, jak oni poucinali. I wtedy oni brali pół metra sobie do kieszeni, a my musieliśmy kilkanaście czy kilkadziesiąt metrów ciągnąć nowego przewodu w korytkach, w rynienkach, dlatego że po prostu był za krótki. A musiał być w tym miejscu, bo był na planie. I koniec. I koszta, i budowa, całe koszta ponosiła.
Czy złodzieja to interesuje? Czy złodzieja to interesuje? Czy złodzieja to interesuje? A wiesz, że są tacy złodzieje, których to interesuje? Są, patrz, są ludzie i ludziska. To jest taka pierwsza zasada, pamiętaj o tym. Są ludzie i ludziska, tak? Patrz, przykładowo. Dam ci taki przykład z mojej rodziny, gdzie kiedyś budowali taki, no tam wujek tego tam dal, zbudowali sobie taki domek, tylko taki domek, to miał być docelowo dom wypoczynkowy, ale tak zaczęli go budować, że on miał kształt normalnego wielkiego domu piętrowego. Ale to był taki domek, on miał być dla naszej całej rodziny, tam dla bliskiej, dalekiej, że jak na wakacje, to tak dalej. I oni się zaczęli budować ten domek, nie? No i się tak budowali go długo, budowali, no bo wiadomo jak to jest, tak budujesz, kiedy masz pieniądze, to tam kupujesz i jedziesz robić to i się tak budowali, budowali. No aż w końcu wiadomo, tam już był w takim stanie surowym, że już były okna i tak dalej, tylko że jakby dużo rzeczy brakowało i tak dalej, bo nie było pieniędzy na wykończenie. No i on sobie poza sezonem stał. No i on sobie poza sezonem stał. No i co się okazuje? Na przykład w jesień czy w zimę to się tam nie jeździło w ogóle, się zostawiało tam ten domek. Ty, słuchaj, przyszli złodzieje, chociaż nie wiem jak to nazwać, bo patrz, ja wam opiszę mniej więcej jak się zachowali. Przyszli, wkradli się do środka w okresie zimowym ogólnie, jak było zimno. Nie rozbili żadnej szyby, nic, tylko coś tam z drzwiami porobili, że tam coś tam podważyli łomem, coś tam, że trochę tam powykrzywiali, ale się dostali. I uwaga, byli jakiś tam czas długi, to nie było, że przyszli, tylko normalnie zamieszkali tam, zużyli połowę drewna, które tam było, odkręcili sobie wodę, bo wiadomo, w zimę były zawory, więc odkręcili sobie wodę i zużyli pół butli gazowej. Pomieszkiwali sobie tam, zjedli ileś słoików, tam były ogórki, jakieś jedzenie, powidła i tak dalej. I na koniec zostawili kartkę, uwaga, to jest hit. Na koniec zostawili kartkę, że dziękujemy za gościnę i zostawili flaszkę.
No kurwa, no... Taka sytuacja. <laughs> Taki inny rodzaj, bym powiedział. Wiadomo, że jakby i tak zużyli więcej tego wszystkiego niż ta flaszka była warta, ale prawdopodobnie mieli tą flaszkę, no bo byli jakimiś alkusami. Pełna kultura, nie? Znaczy, wiesz, to było coś bardziej na zasadzie już tak na skraju bezdomności, że po prostu się wkradli, żeby przeżyć jakiś tam okres zimowy, pogrzali się w piecyku, pojedli co tam było i tyle, nie? Więc takie rzeczy troszeczkę inaczej się traktuje, bo gdyby te osoby prawdopodobnie cię spytały, ej, przepraszam, czy mogę sobie tutaj, nie wiem, po prostu, żebym nie zamarzł na śmierć, mogę sobie tu pomieszkać? I gdyby cię spytała taka osoba, to chyba byś się zgodził. No chyba, że masz tam jakieś rzeczy bardzo wartościowe, to byś się bał, ale tam nic nie było takiego. Tam nie było co ukraść tak naprawdę ze środka, no. No kibel byś mógł wymontować i zabrać muszlę klozetową, no to są takie wartości, co tam było, nie? Okej. Dobra, mamy energię, okej, to... Czy ja mogę spanko zrobić? No coś tam z tymi drzwiami zrobili, pamiętam, że tam jakieś były, wiesz, że oni się chcieli dostać, a nie chcieli rozbijać szyby, no bo zresztą jak szybę rozbijesz, no to też od razu nie masz szczelności, tak? Więc ja pamiętam, że coś tam z tymi drzwiami zrobili, że to były takie szkody dosyć większe, że trzeba było zamek chyba wymienić na nowy, czy coś takiego. Ogólnie coś tam powykrzywiali w tym zamku. Siema, pan Bagietnik. Czemu on opada z sił? Na trójce. A kurwa, bo ręczny mam! Kurde O Jezu! Nie! <laughs> Stój! I co teraz? Ręczny.
Dobra. Chyba będzie trzeba po prostu... Dobra, wyjdę. Linka. Cii. Nie ruszaj się! Nie ruszaj się. <laughs> I co? Idzie czy nie? O kurde, chyba nie pójdzie. Tu się zawiesił. Nie! Wow! Wisi, wisi, wisi! No teraz to już wisi fest. Ty, on zawisnął w powietrzu. Głupia sprawa. Zaraz wystrzeli, mówię wam. Patrzcie teraz. Popchnę go własną siłą. Idzie, idzie, idzie. Czuję to, że pójdzie, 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 pójdzie. Trzeba go delikatnie jeszcze.
Kurde mol. No ja wiem, że tył napęd. Tylko próbuję mimo wszystko, no. Podłożę to. Nie, nie da się. Kurde, jakaś interakcja pomiędzy tym jakby wyskoczyła, że on go podniesie. Uwaga, puszczam. Poszedł. Dobra. Teraz to już mi pozostało pojechać do domu. Już jest za późno, już nie będzie wyścigu. No i dobra. Ale buja, co? Ale nosi. Ale nosi chłop. Pa. Dobra. Co ja mogę wam poradzić, no? Zapisuję. Starczy. Starczy. Ach, przerwa. Przerwa.